Dzień dobry, tu Biblioteka Publiczna na Targówku. Proszę wybrać numer wewnętrzny lub zaczekać na połączenie. Zapisy na internet sto jeden, faks sto cztery, księgowość sto jedenaście. Dziękuję.
Dzień dobry, wszystkich serdecznie zapraszam do Biblioteki Publicznej w czasie wakacji. Godziny otwarcia biblioteki będą inne niż w pozostałych miesiącach. To znaczy w poniedziałek, wtorek i środę biblioteki będą otwarte dla naszych użytkowników od godziny jedenastej do dziewiętnastej, w czwartek i piątek od godziny dziewiątej do godziny szesnastej. Wszystkie dzieci i nie tylko dzieci, wszystkich dorosłych również zapraszam w czasie wakacji do naszych placówek, przede wszystkim do bibliotek dziecięcych, ale także do czytelni naukowej, placówki przy ulicy Piotra Skargi, wypożyczalni numer trzydzieści siedem, do, do grania w gry planszowe. Placówki te dysponują bardzo ciekawą ofertą gier planszowych dostosowanych do każdej grupy wiekowej. Również wszystkie dzieciaczki, ale nie tylko dzieci, zapraszam do udziału w atrakcyjnych ym, y, zajęciach edukacyjnych, które będą realizowane w ramach udziału biblioteki w akcji y, Lato w mieście. Dziękuję bardzo. Jeszcze coś? Nie powiedziałam o, o stronie internetowej, że wszystkie informacje o tym, co się dzieje na naszej stronie. Pierwszy raz byłam w radiu na żywo, tu były tam kilka osób, kilka osób była, było na łączach z zewnątrz. Pan profesor z Olsztyna, y, chyba z Katowic i pani z Olsztyna i cztery osoby były w tym studio. I jak posadzono nam, nas przy tym stoliku, <laughs> przy takim dużym mikrofonem, to po prostu ja byłam bardzo zdenerwowana, ale moja teściowa powiedziała, że wypadłam dobrze. <laughs>